Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na obejrzenie krótkiego filmu o flecie poprzecznym. Flet jest instrumentem bardzo starym, wywodzi się z epoki starożytności. W epoce baroku powstaje pierwszy flet poprzeczny, flet traverso. Yy, największy rozkwit tego instrumentu przypada na wiek dziewiętnasty. Wtedy to yy, powstaje cały system klap, który funkcjonuje do dzisiaj. W wieku dziewiętnastym również mamy odpowiedź na często zadawane pytania, dlaczego tak wyglądający instrument należy do grupy instrumentów dętych drewnianych. A właśnie dlatego, że do połowy dziewiętnastego wieku był on wykonywany z drewna, natomiast wiek dziewiętnasty sprawił, że ktoś wpadł na wspaniały pomysł i zaczął produkować ten instrument z różnych stopów metali, srebra, złota, platyny, bądź mieszanki tych wszystkich metali. Krótką historię fletu mamy za sobą, teraz zastanówmy się, jak powstaje dźwięk. Dźwięk tak naprawdę najpierw powstaje w naszej głowie, w naszej wyobraźni. Ale to niestety nie wystarczy, żeby mógł go usłyszeć słuchacz. Więc jak to wygląda od strony technicznej? Powietrze, które wdmuchuje instrumentalista, wpada w rurę, część wpada do rury, tutaj na krawędzi yy, ustnika powietrze się rozszczepia, trudne słowo, część wypada poza rurę i mamy dźwięk. Podczas grania na flecie używamy różnej artykulacji, na przykład staccato, legato, bądź bardzo ciekawej techniki frullato, która może imitować na przykład mruczenie pantery. Flet jest również instrumentem imitującym często śpiew ptaków. Jako przykład może nam tutaj posłużyć fragment koncertu Antonia Vivaldiego Il Gardellino, czyli Szczygieł.
Flet jest też instrumentem bardzo wirtuozowskim i takie partie są mu powierzane zarówno w muzyce solowej, jak i w małych zespołach czy orkiestrze. I na koniec myślę, że informacja bardzo miła. Ten oto flet mieści się w tym malutkim futerale, który można zabrać ze sobą wszędzie. Włożyć do torebki, do plecaka. Jest malutki, leciutki, bardzo poręczny. I tak jeszcze zupełnie ode mnie. Uważam, że flet to jest najpiękniejszy instrument. Bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.